Satańszczyzna, jakieś palenie zniczy, jakieś dziady litewskie, jakieś pogaństwo, kurczę. Co to jest? We wszystkich tych krajach, które odwiedzam, gdzie kupuję i próbuję wino, drodzy Państwo, śmierć jest wpisana w życie w sposób zupełnie normalny. Ludzie odchodzą, bo mają świadomość tego odejścia. Na to nie mamy rady. A my zaklinamy ją w jakiś sposób. My się do niej ze strachu przybliżamy i upiększamy te nasze miejsca następnego pobytu, tak jakbyśmy chcieli przebłagać tę śmierć, żeby ona była dla nas łagodniejsza, albo żeby ją od siebie oddalić. No ale co to jest? No, to jest jakiś zabobon. Mówię, przepraszam, że o tym mówię, bo wy jesteście strasznie daleko od takich ostatecznych rozwiązań, przy których ja już jestem znacznie bliżej. Ale mnie denerwuje przeżywanie czegoś, co nie jest w tej chwili nam do niczego potrzebne. Ono nie ułatwia naszego życia. Jest strasznie komplikuje, bo szantaż duchowy jest niesłychanie ciężkim szantażem. Jest niesłychanie ciężkim, zwłaszcza tym, którzy nie znajdują się w obrębie tej troski, tej samej. Takt polega na tym, żeby nie obarczać innych ludzi własnym cierpieniem. Na tym polega takt, drodzy Państwo. Bo niczego innego nie załatwimy po prostu. Nie przebłagamy Najwyższego albo innego sprawcy naszego pobytu na ziemi.
Proszę Państwa, było wesoło, było poważnie i jest poważnie, ponieważ mamy jeszcze sporo czasu, a widzę pełną salę i jestem przekonany, że będzie wiele pytań do Marka z waszej strony. Tam mikrofon stoi, za chwilę to rozpoczniemy, ale z mojej strony jeszcze, Marku, ostatnia sprawa. Powiedziałeś mi, wyjaśniłeś mi właściwie przed naszym tutaj wejściem na scenę, co to jest za sprawa z małą maturą Janusza Majewskiego, czyli w filmie, w którym Marek Kondrat jeszcze raz wystąpi, jeszcze raz pokaże się na ekranie, ale no nie wiem, niechętnie chyba się pokażesz na zasadzie zupełnie innej niż do tej pory. Właśnie namówić cię już nikt więcej nie namówi.
Nie, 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 już się nie dam. No, w filmie nowym Baby są jakieś inne, już grać nie będę, chyba że się gdzieś tam przemarzę dla dobra sprawy, ale po prostu straciłem powab, że tak powiem, w sobie do tego zawodu i nic więcej.
Ale Janusz Majewski przekonał cię jeszcze.
Janusz Majewski jest moim serdecznym przyjacielem i z nim zacząłem przygodę filmową w Zaklętych Rewirach, poważną, zawodową. Poprosił mnie o to, żeby zamknąć takie kółko i 2 dni jakieś tam zagrałem u niego jakiegoś profesora w klasie. Nie ma to żadnego specjalnie znaczenia, ani dla filmu ta moja rola, natomiast jest naszym ostatnim filmowym spotkaniem. Ale nie chcę też, żeby to brzmiało jakoś strasznie patetycznie i pożegnalnie. Jestem, żyję, czuję się nieźle, kurczę, ale jest mnóstwo innych aktorów, którym zostawiam pole do popisu w tej chwili.
I mnóstwo wina do odkrycia.